W tym odcinku przetestujemy sobie loda o smaku słonego karmelu z firmy Marletto. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Marletto. Informacja, że jest o smaku słonego karmelu. Kalorie. Skład produktu. Pojemność jest to sto dwadzieścia mililitrów. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia produktu. Tak jak widać się prezentuje lód po rozpakowaniu. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, ten lód jest naprawdę smaczny. Smak słonego karmelu jest naprawdę wyrazisty. Tutaj macie cena, jest to trzy dwadzieścia dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma wyrazisty smak słonego karmelu. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że za szybko się roztapia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!